Roost, come in. Things went to shit. We took refuge inside a castle, but I've just been separated from Baby Eagle.
Saying you.
Roost, you're breaking up. Do you read me?
1. In. Chopper.
Damn it. So much for that.
Ohoho, chyba straciliśmy kontakt, a ja mam kontakt z wami, więc witam was serdecznie w kolejnym chapterze numer 8 w serii Resident Evil 4. Niestety Ashley odjebało troszeczkę, a my musimy ją pewnie znowu znaleźć. No i będziemy starać się jakoś tutaj kontynuować tą grę. Zostaw łapę, zostaw suba. Dzięki serdecznie za te wszystkie łapki, subiki, które zostawiacie. No i oczywiście za to, że oglądacie tą serię, bo jest mi niezmiernie, niezmiernie za to miło. No i jestem wdzięczny. Respekt dla was. I lecimy. Nie wiem, gdzie konkretnie mam iść, co mam zrobić. Tu uciekła Ashley. Zobaczmy mapkę szybko. My jesteśmy tu, a mamy się dostać tam. Brama ta jest zamknięta, więc tu są schody. Więc idziemy do schodów. W dobrą stronę idę? Elegancką stronę idę. Wszystko jest ogarnięte.
Having a rough day.
Nasz przyjaciel.
Welcome. I've got something new for you, mate.
Zobaczmy, co możemy szybciutko kupić.
You'll get some bang for your buck. I guarantee it.
Aha.
Gotta select.
Chyba nic nie będziemy kupować.
Welcome.
Wiecie co? Kupimy tylko coś do leczenia.
Stocking up while you can.
I może sprzedamy to, co nam niepotrzebne już.
Wise choice.
Czyli to, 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 to.
Stranger. Ooh, I'll pay a pretty penny for that.
Uuu.
Well, well, I can certainly do something with this. Anything will come back any time.
Dobra. Anytime, any come back. Lecimy, lecimy dur. Żremy żur. Dobra, jedziemy. Jeden, jeden. O. Oni tu siedzą, czy mi się... Nie, tu nikogo nie ma. Ty, patrzcie, to jest ten posąg.
This is messed up.
To niezłe. Czekajcie, bo tu są drzwi jeszcze.
Zamknięte.
No good.
No good, no, no. Muszę uważać, żeby tutaj... Patrzcie, co tu się dzieje. Mam tu zejść? O nie, tam są jakie diabły. No, niedobrze. On coś potrzebuje do trzymania. A, już wiem chyba co. Lampę. Bo jeden trzyma lampę, a drugi nie trzyma nic.
¡Gloria a las plagas! ¡Gloria a las plagas!
Czy on mnie zauważył? Chyba tak.
Is he doing this?
Nie, jeszcze mnie nie zauważył, ale zamienił tamtych. Dobra. Ale zauważyli mnie. Niedobrze. Uciekam na górę. O kurwa. Co to poszło? O kuźwa. Mamy jakieś granaty? Rzućmy jednego. Ale nie sobie pod nogi. Dobra. Dobra. A ty skurczybyku. Gloria Plagas. Co to znaczy w ogóle?
Keep coming. Jesus, it's got teeth.
O nie. Oj kuźwa. Oj, oj, oj. Aj, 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 aj. Bardzo mi się to nie podoba, że ich tak dużo.
O, ho, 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 ho.
What the hell is happening?
But. O nie. Oj, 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 oj.
There you go.
Aj, aj, aj. Ej, płonę.
Ah, Jesus, my head.
Ło, ho, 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 ho. Nie wiem, gdzie mam przejść. Nie jestem w stanie się skupić po prostu, gdzie mam biec. O, tu chyba.
What the hell is happening?
Chodź tu.
Ah, Jesus, my head.
Oho, ho. Ten też się typ zamienił? Aha, nie mam amunicji. Nieźle. Ajajaj. Co ja mam zrobić? Uciekać, uciekać!
All
Right.
Chyba porobienie. Okej, mam tą latarnię, nie? Uuu, Glorias Plagas, kuźwa. Dziękuję za taką plagę. Czy ja tu coś jeszcze do zebrania mam? Chyba nie. Dobra, idziemy odłożyć lampę. Gdzie to było? Tutaj. No i tak, szczerze mówiąc, bardzo sympatycznie. Amunicji bardzo dużo. Na pewno nam wystarczy na większość gry. Musimy zacząć wytwarzać amunicję. Aha. Otworzymy to. Czyli tu mamy jakiś skrót już, nie? Dobra. Tu mamy drzwi, których
Won't open.
potrzeba dwóch. Dwojga.